Cześć, witajcie. Dzisiaj premiera kolejnej zdrapki na kanale. Tym razem to zdrapka Super 7 z nowym numerem seryjnym 739. Zdrapka w cenie 2 zł. Zasady banalnie proste, więc będziemy zdrapywać tutaj pole i szukać pod warstwą ścieralną siódemek. Jeżeli będzie siódemka taka zwykła, szara, to będzie to wygrana. Jeżeli siódemka zielona, kolorowa, to będzie to wygrana podwojona dodatkowo. I to jest tyle, jeśli chodzi o zasady. Patrzcie na stopnie wygranych. 9 stopni wygranych, 2, 3, 4, 7, 14, 77, 777, 7777 i w końcu 77 777. Więc tak to wygląda. I zaczynamy zdrapywanie. Ja mam dzisiaj tutaj 10 zdrapek, więc koszt 20 zł. Spróbujemy, żeby się zwrócił i zaczynamy. Pierwsza zdrapka, końcówka 0,46 i szukamy siódemek. Jest coś zielonego też, ale to nie są siódemki. Pierwsza zdrapka przegrywa. Kolejna zdrapka z numerem końcówką 0,52 i znowu lecimy. Nie. Też tu siódemki nie widać. Więc niestety druga również do kosza pójdzie. Kolejna zdrapeczka. No patrzcie, nie ma siódemki. Nie ma siódemki. Ewidentnie brakuje tu siódemki. Okej, no to czwarta. Czwarta ma końcówkę 0,44. Pełno tu zielonych cyferek, ale siódemki brak. Więc no kolejna przegrywa. Piąta. To już będzie półmetek. Tutaj są te cyferki. 8, 9, 2, 4. Jest 7. Tego szukamy. Patrzymy dalej. Już więcej nie ma, ale jest jedna siódemka. Jest siódemka. Sprawdzamy, ile wygraliśmy.
2 złote. Dali nam tutaj zwrot. Nic poza tym, więc no, ta zdrapka po prostu mnie nic nie kosztowała. Jest zwrot. No dobra. Próbujemy kolejny. Kolejne Super 7. Może tym razem. Później jeszcze kontrolne sprawdzimy, jakie są przy tym zwrocie, bo w sumie nie sprawdziłem. Na końcu filmu. A tutaj, patrzcie, w tej zdrapce nic nie ma. Nie ma nic. Kolejna. Zostały 3. Ach, pięknie. Mamy zieloną siódemkę. Od razu. Pięknie, pięknie. Czy coś jeszcze? Nie. Nie ma nic więcej, ale mamy zieloną, więc tutaj no będzie co najmniej 4 zł, no bo pewnie tutaj mniej niż 2 nie może być. Jest 2 zł razy 2, więc 4 zł. Taka wygrana jak najbardziej jest. To jest siódmy stopień. 4 zł. Na końcu filmu jeszcze będziemy patrzeć te kontrolne. Kolejna z końcówką 0,93. No i zobaczymy może tutaj. No niestety kolejna zdrapka nie daje żadnej wygranej. Ostatnie dwie zdrapki sprawdzimy. No patrzcie, nie ma siódemki. Nie ma tutaj siódemki. I ostatnia zdrapka. Może jeszcze na koniec. Końcówka 0,94. Czy będzie szczęśliwa? 9, 3, 5, 4, 8, 2, 6. To nie mamy szczęścia tutaj. Więc dwie zdrapki na 10. Dwie zdrapki na 10 dały łącznie 6 złotych. No dobra, zobaczymy tak. 2 złote, jakie to numery, jakie to litery kontrolne będą się tutaj kryły. Gdzie są te litery kontrolne w ogóle? Nie widać ich. Jest, są Q. Q, Q, Q. Q, Q, Q to zwrot. Dobra, a 4 złote.
No tutaj pewnie tu są, a są tutaj. DDD to 4 zł. Sprawdźmy na Multipasko, czy to się zgadza. Tam można zawsze to zweryfikować. Na stronie Multipasko zweryfikujemy sobie to. Więc tak, patrzcie. 4 zł DDD. Zgadza się. Mamy 4 zł DDD. No i niżej zwrot jest faktycznie QQQ. To jest 2 zł. Więc tutaj wszystko się zgadza. Mamy na pewno tutaj łącznie dzisiaj 6 zł wygranej, więc no tak to wygląda. 6 zł w dzisiejszej zdrapce Super 7. No i to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapraszam przy okazji na grupę 85 067 graczy Lotto, nowa grupa prywatna na Facebooku połączona z Multipasko, gdzie gramy na grupowo niejako, ale w bardzo niespecyficzny sposób w mini Lotto. Szczegóły znajdziecie na grupie. Generalnie nie pobieram żadnych pieniędzy, nie czerpię tutaj żadnych zysków z tej grupy. Nie dzielimy się wygranymi, ale i tak gramy grupowo i maksymalizujemy dzięki temu szanse. Ostatnio była wytypowana piątka cała, główna wygrana pośród zestawów, więc no dzieje się. No dobra, to taka mała reklama z mojej strony, a już teraz dziękuję bardzo za dzisiejszy film. Wkrótce w kolejnych filmach będą zdrapki po kolei, które mają zakończenie sprzedaży we wrześniu. Ta Super 7 miała premierę, to była ostatnia zdrapka, która miała premierę w sierpniu, którą tutaj jeszcze nie pokazywałem na kanale, więc kolejne filmy to będzie zakończenie sprzedaży wszystkich po kolei zdrapek wrześniowych, a także później będę też nadrabiał premiery wrześniowe. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam, cześć!